Takie coś było w jajku niespodziance tak zwanym, czyli Kinder Surprise. Dawno nie kupowałem żadnego. Samochód złożony z dwóch połówek, co widać. Nie będę go rozkręcać, bo boję się, że go nie złożę z powrotem. Takie sympatyczne autko. Byłem ciekaw, co teraz się znajduje w tych jajkach, więc sobie kupiłem. No i zawsze mnie fascynowały te opisy w wielu językach, czego tam też dzieci nie powinny połykać i tak dalej. No i mamy tutaj najpierw jakiś język oznaczony jakimś AR. AR. Co jest to AR? Azerbejdżan? Najpierw jakieś szlaczki. Zobaczymy. AR car sign. No i nie wiadomo, jaki to country. No chyba nie Argentina. Nie wiadomo, co to jest to R. Jest za małe, żeby pokazać literki. No AR to Argentyna, to nie robi żadnego sensu. Także nadal nic nie wiem. I są szlaczki, których nie umiem przeczytać. Potem jest AZ, gdzie jest napisane, to jest chyba Azerbejdżan, bo AZ to i brzmi, wygląda turecko. Jest napisane coś w rodzaju Ksebardarlik, Oksun, Vml Edin, Kiczyk Hisasalari, Nafis Vakida Organarla Dusebilar. Takie coś. Także widzimy, że azerski i turecki jest taki jak turecki w zasadzie, mniej więcej. I co ciekawe, też jest zapisany językiem, alfabetem łacińskim. BG, no to Bułgaria chyba, jest napisane Wнимanie, Proceti i Zapazi. S Bdu Rżamalki Czasti Kojto Mogat da Bdat Pogilni Ili wdyszani. Wiadomo, że mogą być połknięte lub wdyszane elementy. Potem mamy CS. Co to jest CS? Czechy? Chyba tak. <clears throat> Upozorneni. Čtete a uschovejte. Malé časti by mohly być spolknuty nebo wdechnuty. Potem jest DA, to chyba Dania. Chociaż zawsze myślałem, że Dania to raczej DK. Widać, że te oznaczenia nie mają wiele wspólnego z samochodowymi oznaczeniami. Bo AR to przecież Argentyna, a tutaj to jest jakiś kraj zupełnie inny. Na przykład DA, no to chyba duński, chociaż samochodowo to byłoby DK, ale dobra. Advarsel les och oppbevar. Små deler kan sätta sig fast i hals eller nase. No to nie do końca jest to sam tekst, bo jest napisane, że små dele, czyli małe, to dzięki szwedzkiemu rozumiem, mogą być ugrząść, sätta sig fast, ugrząść mocno i hals eller nase. Nie wiem, jak to czytać, ale wiem, co znaczy, bo to jest duński podobny do szwedzkiego. No to nie jest to samo, co, że mogą być połknięte lub wdechnięte, to nie jest to samo do końca, ale dobra. Po niemiecku lesen und aufbewahren jest wyraźnie dłuższy tekst, nie wiem czemu. Warhinweis, czyli dosłownie rada dotycząca towaru. Warhinweis. Nicht für Kinder unter 3 Jahren geeignet. Nie przeznaczone dla dzieci poniżej 3 lat. Da Spielzeug oder Kleinteile verschluckt oder eingeatmet werden können. Wszystko fajnie, tylko czemu oni jeszcze dodali, że nicht geeignet dla unter 3 Jahren? Niektóre języki, niektóre wersje mają, to niektóre nie. To nie są, bynajmniej nie oznacza to samo, jak widzimy. Nie wiem, czy to będzie widać, nie będzie widać chyba. Nie, za małe literki. Potem mamy Hellas, czyli Helladę, czyli greckie i nie będę udawał, że umiem to przeczytać. Potem jest angielskie Warning, Read and Keep. Read and keep. Toy not suitable for children under 3 years. Small parts may be swallowed or inhaled, czyli to samo. Hiszpanie też to samo. Atención, lea y guarde. Juguete no apto para menores de 3 años. Las partes pequeñas podrían ser ingeridas o inhaladas. Takie coś.
Potem jest chyba estoński, bo wygląda jak... No i jest ET. Wygląda jak fiński, więc estoński, ugrofiński. Jest napisane Tehelepanu loe lebi ja hoia alles. Need voivat sattuda lastele suhu voi hingamistadesse ja pohjustada onnetusse. Ciekawe, że przy okazji nic nie rozumiem oczywiście, ale przynajmniej widzę, że język aglutynacyjny, tak jak fiński oczywiście, tak jak turecki, japoński, to hingamistedesse to jest typowa, strasznie przedłużany bez końca czasownik. Ale przypuszczam, są dwa czasowniki, więc oznacza to też, że albo, albo. Potem jest fiński i jest inne. Huomio, lue ja säilyttää. Pienet osat voivat juuttua kurkkuun tai nenään. Największe zaskoczenie, że nie tylko, że tekst jest wiele krótszy, ale też, że są totalnie inne słowa. Francuski. Attention à lire et à conserver. Czyli to samo co tam, do przeczytania i przechowania. Les petites pièces pourraient être avalées ou inhalées. Ou inhalées. Czyli dosłownie też znowu drobne rzeczy mogą być. Nie ma nic o dzieciach poniżej 3 lat. Tak jak u Finów chyba nie było o tym. HR, to jest HR, upozorenie pročitati i HR, co to jest? Hercegowina? Upozorenje pročitati i sačuvati. Sitne dijelove moguće je slučajno progutati ili udahnuti. No niewątpliwie jest to język słowiański, bo udachnuti. Potem mamy węgierski, który jak zwykle jest totalnym marsem, ale przynajmniej da się to przeczytać. Figyelem, olvassa, a pewnie olvassa, pewnie olwasza, skoro jest S. L, S, őrizze meg. Az apró alkotások könnyen, <laughs> könnyen jakby się bawili w niemieckiego. Besipanthatok, wagi lenelhetők. Potem jest coś z H, Y i są literki takie, co mi przypominają jakiś tajski, chociaż nie mają poprzeczki u góry, więc nie wiem, co to jest. Potem jest włoski i T. Attenzione leggere e conservare. Le parti piccole potrebbero essere ingerite o inalate. Inalate. Nie ma nic o dzieciach poniżej 3 lat.
Potem jest coś o nazwie KA i jakieś totalne zakrętasy. Co to może być? Kazachstan? Co to jest KA? Bo zobaczymy na samochodowych oznaczeniach KA. No nie ma czegoś takiego. Kazachstan powinien mieć KZ. A tu jest zaraz potem KY. I też nie wiadomo, co to jest, bo samochodowo nie ma czegoś takiego. Więc nie wiem, co to ma być za jeden język. No ale potem jest KY i mogę to przeczytać, ponieważ jest z cyrylicą i strasznie długi tekst. I import chu kaptoczu jak? Żana Dajrdoczu. Dziwne, to jest naprawdę, co jakiś czas pojawia się Rosja, chociaż to nie brzmi jak rosyjski. Trochę to dziwne, bo rosyjski będzie gdzieś tu w innym miejscu pewnie. O tak, będzie jeszcze. Potem LT to jest chyba Litwa. A może... No, tak, Litwa, bo potem jest LV, to pewnie będzie Łotwa. No dobra, LT. Demesio per skajtyk ir sagłok. Mazasz detales gali priajty arba i kwepti. Arba i kwepti, okej. Potem LV. Uzbanibu izlasiet un saglabaiet. Jo pastaw jespeja. To ciekawe, że jespeja. Karotalietas sikas detaas war jek ut el posanas celos. Potem jest MK. I co to jest? Makedonia? Chyba tak. Wnimanije, czytaj i zaczuwaj. Si, bo jest cyrylica, więc czytam, ale wolno. Sitnite delovi możat da budat progoltim ili wdiszani. Potem holenderski. NL, Netherlands. Opgelet, lezen en bewaren. De kleine stukjes kunnen ingeslikt of opgesnoven worden. Stukjes, oni lubią te formy zdrobniałe, stukje, kawałeczki.
Potem jest Norwegia. Advarsel, les og behold. Små deler kan sette seg fast i halsen eller nesen. Ciekawe, dokładnie identyczny prawie tekst jak po duńsku, identyczny dobór słów. I to nie jest ten o tym utknięciu, że mogą utknąć, a nie, że mogą być wdychnięte lub połknięte. Czyli nie ten wariant, który prawie wszyscy inni mają. Skandynawowie mają swoją własną odrębną kiełbasę, jak mówią Niemcy. Extra Wurst haben. Potem jest w jakimś języku PL, nie wiem co to jest, uwaga, przeczytaj i zachowaj. Aha, małe części mogą zostać połknięte lub dostać się do dróg oddechowych. My to zawsze musimy zgrywać naukowców, nie? Ja pamiętam, jak była, kiedyś widziałem takie dostać się do dróg oddechowych. Nikt nie mówi o żadnych drogach oddechowych, nikt się nie bawi w naukowcach na takim małym listeczku. Pamiętam, jak był kiedyś, widziałem taką karteczkę i było napisane dejte pozor, abyste se ne poranili. Po czesku, a u naszego było należy zachować ostrożność w celu uniknięcia. My musimy z wszystkiego zrobić wielkie, wielkie halo. Sarmatyzm chyba. Dobra, Portugalia. Atenção, atenção. Leia e guarde. As peças pequeñas poderiam ser ingeridas ou inaladas. Potem mamy ro, mo. Ale nie wiem, czemu jeszcze jest mo poza ro. Zdecydowanie jest to rumuński. Być może rumuńsko-mołdawski. Ale myślałem, że Mołdawianie mają... No tak, bo tamto to była Makedonia, a to jest Mołdawia oczywiście. Attentie de citit si retinut. Partile mici pot fi ingite sau inhalate. No widać, że język romański mniej więcej, ale taki dziwny, jak to wschodnioromański język. Potem mamy jakieś RU, myślnik KZ, myślnik BY. I to rozumiem, że co? Rosja, Kazachstan i Bułgaria chyba. To oni wszyscy mają to samo? No przecież to nie są... No może sam nie wiem, może Białoruś, nie Bułgaria, Białoruś. No Białoruś to może tak, bo Łukaszenka zwalcza własny język, ale Igruszka Kinder unolnimoczenoje izgotowitejem i tak dalej. I cała masa jakichś numerów telefonu, w ogóle coś zupełnie innego. Dwa razy dłuższy tekst, tutaj to jest cały ten fragment. O wiele dłuższy tekst niż ktokolwiek tutaj, zobaczcie, 6 różnych języków się zmieściła, ten rosyjsko-białoruskie coś, to ma tutaj pełno tego, jakieś numery telefonów, nie wiedzieć czemu.
Jest to bardzo dziwne. Potem jest SK, to jest chyba Słowacja. Upozorenie prečitat a uchovat. Male časti by mohli być prechytnute albo wdychnute. Ok. Słowacy lubią udawać, że mają inny język niż Czesi. Porównamy sobie. <laughs> Oczywiście jest tak ułożone, że nie mogę tego. Jeszcze raz. Upozoreni stete uchovejte. A tutaj, a Słowaki mówią upozorenie prečitati a uchovat. Czyli dokładnie te same mają czasowniki, ale użyją innych, żeby się wydawało, że język jest inny. Male časti by mohli być spolknuty nebo wdychnuty. To jest czeski. Słowacki. Male časti by mohli być prechytnute albo wdychnute. No się bardzo różnią rzeczywiście, słuchajcie, że wdychnuty albo wdychnute. To jest wielka różnica. To tak jak my, to coś jak Trzaskowski, Trzaskowski. Ogromna różnica. Oczywiście kpiem tutaj. Nie ma czegoś takiego jak język słowacki. Tak samo jak nie ma języka chorwackiego ani serbskiego, jest serbsko-chorwacki. Potem jest SL i to jest opozorilo prebite i schranite. Majte diece by lahko pogoltinili ali wdychnili. To jest, przypuszczam, Słowenia. Potem jest SO albo SQ, małe literki kruca punie. I nie mam pojęcia, co to jest za język. I pisze, jest coś takiego. Kuides lexodhe kuito. Pieset e vogla munt te geeliten ose futen ne e rugiet e frymemaries. Nie mam pojęcia, co to jest. No, miło mi, miło mi. I jest... Potem jest SR i to jest chyba serbski. Upozorenie, pročitaj i sačuvaj. Sitni delovi se mohu progutati ili udahnuti. No dobrze, a gdzie jest chorwacki? Bo to SR to serbski, a chorwacki był tu gdzieś? Tak jakby nie było chorwackiego nigdzie. A nie, było. Upozorenie, pročitati i sačuvati. HR to był chorwacki. A tu jest SR. Upozorenie, pročitaj i sačuvaj. Upozorenie, pročitati i sačuvati. Też straszna różnica. Tu jest ty, a tu jest wy. Tylko po to, żeby czytający miał mylne wrażenie, że chorwacki i serbski są oddzielnymi językami, chociaż nie są.
Ale jest taka tajemnica Poliszynszyl'a, że potem jest SV, czyli szwedzki. Varning, läs och behåll. Leksak är lämplig för barn under 3 år. Små delar kan fastna i halsen eller näsan. Czyli to samo, co pozostali Skandynawowie germańscy, z wyjątkiem tego, że dodali jeszcze właśnie, że leksak, czyli ta zabawka, nie nadaje się na dzieci poniżej 3 lat. Leksak är lämplig för barn under 3 år. No i potem jest små delar kan fastna i halsen eller näsan, czyli odpowiednik słów takich, jakie mieli Norwegowie i Duńczycy, ale Norwegowie mają, zobaczymy sobie, porównamy sobie, bo to jest warning, a tutaj było to samo słowo u Advarsel, läs och oppbevar, a Norwegowie to Duńczycy, a Norwegowie mieli Advarsel läs och behold. Wzięli sobie tak jakby odpowiednik jeden niemieckiego bewahren, a drudzy aufbewahren. Behalten, a inni aufbewahren. Bewahren i behalten, oba te słowa są w większości języków germańskich w różnych wersjach związane z zachowaniem. Też użyli, ale przynajmniej norweski i duński widać, że to jest inny język, mają inne i to rzeczywiście widać, w przeciwieństwie do Serbów i Chorwatów i Czechów i Słowaków, którzy się udają, że mają osobne języki i tylko używają innej składni, innej budowy, inaczej budują zdania, żeby zakryć to prawdę. Powiem turecki. Dikkat, okuyun ve saklayın. Küçük parçalar yutulabilir veya nefes borusuna kaçabilir. Porównamy sobie z azerskim, który miał no, zupełnie inne słowa. Xeberdarlik oksun ve emel edin, küçük hasarı ve nafida organlara düşebilir. Nawet inne mają aglutynacyjne końcówki. Widać, że kompletnie inny język, mimo że jeden i drugi należy do języków tureckich i mimo że Azerowie są uważani przez Turków za Turków i Turcy pomagali Azerom w czasie wojny Armenii z Azerbejdżanem, a Armenii pomagali Rosjanie. Na końcu mamy jeszcze Ukrainę.
Kolekcinia igraszka. O, już wiemy, skąd jest igraszka, bo po rosyjsku igruszka na zabawkę. Kolekcyjna igraszka Kinder po nomier partii Sniwidaje z datoju i małe literki i w robi twa data i wi po bi. I znowu te dziwne jakieś dane, że dane kiedy zrobione, natomiast nic o tym, żeby nie połknąć i nie zjeść. Rosjanie też nie mają nic o tym, żeby nie połknąć, nic nie zjeść. Widać z tego, że malczyki i dziewoczki rosyjskie i ukraińskie to mogą sobie... O, no właśnie, tak się to skończy. A potem są szlaczki arabskie i nie mam pojęcia, czy to jeden język, czy dwa. Przypuszczam, że dwa, bo czerwonka się zaczyna dwa razy. Widzicie? Czerwonka się zaczyna dwa razy. A potem jakieś znaczki chińsko inne. I to pierwsze to jest chiński, bo są tylko znaczki kanji, a drugie to są japońskie, bo są też sylabistyczne katakany i hiragany, pomocnicze alfabety japońskie. Ale oczywiście nie mam pojęcia, co tam napisali. Taka wesoła filmoczka o tym, jak to opisana jest ta zabawka, żeby jej nie połknąć w różnych językach i jak różni ludzie zachowują się różnie, językowo też. W każdym razie oczywiście, jak zwykle Słowacy i Serbowie i Chorwaci, i Czesi udają, że mają osobne języki, bo się nie lubią. Jak zwykle niektóre narody dodają bardziej konkretnie, że dzieciaki poniżej 3 lat tego mają nie kupować, że nie zjadać. I jak zwykle my mamy przerost naukowej treści, to znaczy mogą się dostać do dróg oddechowych. Nikt tak nie napisał. Z wszystkich języków, które jestem w stanie byłem przeniknąć ich znaczenie, nikt nie napisał nic o drogach oddechowych. Przypuszczam, że jakby to dotyczyło siusiania na przykład, to wszyscy by pisali proszę nie siusiać, a my byśmy napisali proszę nie oddawać waszmościowie uryny. To jest coś takiego. <laughs> Dobrze, pamiętacie, tak mówiłem wam, że dejte pozor, abyste se ne poranili, a u nas należy zachować ostrożność. Kto tak mówi? My mamy inny język pisany, inny mówiony. To jest bardzo dziwne zjawisko. Coś jest nie tak z naszym narodem, ale nie tylko z nami. Z Rosjanami i Ukraińcami też jest coś nie tak, bo czemu nie piszą, żeby dzieci nie połknęły, tylko piszą jakieś cyferki, kiedy było wyprodukowane. Tak jakby ich interesowało tylko, czy celnicy będą mieli dobrą pracę z tym, a nie czy dzieci tego nie połkną, się nie zadławią. No i dlaczego niektóre narody mówią, że ważne jest, że dzieciaki poniżej 3 lat mają tego nie ispołzować, a niektórzy i mają się tym nie szpilać, a niektórzy nie. Też dziwne, prawda? Tylko o tych trzyletnich dzieciakach piszą tylko Niemcy, Anglicy, być może Estończycy, ale nie jestem w stanie tego przeniknąć. I jeszcze ktoś tutaj mówił. Aha, i Szwedzi. Leksaker lämplig för barn under 3 år. Tak. Także ciekawe, prawda? Że nie ma ustalonego. Zastanawialiście się kiedyś nad takimi różnymi instrukcjami obsługi? Nie wiem, jak to nazwać, opisami przedmiotu? Czy to jest to samo? Już widzicie, że nie jest to samo. <laughs> Очевидно, что Армяниям Турция помогать nie будет. Tak. Ja думаю, tak samo. A, taka pogoda. Może być pogoda. Eliotto, cofniesz sobie do początku, będziesz wiedział, co się dzieje w filmie. No więc właśnie, więc niektóre się uduszą, bo nie jest napisane, a niektórzy nie napisali rodzicom, że jak trzylatkowie, to żeby w ogóle tym się nie bawili. Jak widać, większość tutaj narodów chce ryzykować, a niektóre nawet jak Ukraińcy, Białorusini i Rosjanie, to nawet nie napisali nic o tym połykaniu, tylko wyłącznie jakieś dane techniczne produkcji. Trochę to dziwne. Nie mam pojęcia, co napisali Arabowie. Są dwa rodzaje szlaczków, więc nie wiem, czy to są dwie wersje arabskiego, czy też na przykład farsi. Jeden z nich jest, to mógł być perski w sumie równie dobrze.
Nie mam pojęcia, co napisali Azjaci i nie mam pojęcia, co napisali Grecy. Aha, i jeszcze taki język oznaczony napisem AR, co też nie wiem, co to jest. Aha, i jeszcze taki język napisany KA, to też nie wiem, co to jest. Nie mam jak tego zbadać, bo no chorwacko to wiem, ja mówię KA, KA. Chorwacko wiem, już się domyśliłem. Dobra, no to jakby coś, jakby film był nieprzenikniony, tak jak Elliot to się dołączył w którymś momencie, to zobaczcie sobie od początku. Ja go teraz wyłączam, zaraz będzie lekcja ukraińskawa, ukraińskiej mowy. Bo Ukraińcy nie mówią język, tylko mówią ukraińska mowa. <laughs> Bez przesady, to tak mówię właśnie, w niektórych mogę przeniknąć, w innych nie.